Cześć! Sprawdzimy dziś, co studenci wiedzą na temat systemu bolońskiego. Czy wiesz, czym jest system boloński?
Niezupełnie.
Tak, jest to system studiów, w którym najpierw kończymy trzyletnie studia licencjackie, później są 2 lata studiów magisterskich.
Tak, wiem, jest to system, dzięki któremu możemy studiować w systemie 3+2.
Co sądzisz o takim systemie?
No, uważam, że jest to całkiem dobry system, gdyż po licencjacie mogę zawsze sobie zmienić studia i iść na trochę inny kierunek.
Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Myślę, że jest to bardzo dobra inicjatywa, gdyż dzięki niej po 3 latach studiowania na poziomie licencjackim jednego kierunku możemy potem kontynuować 2 lata na innym kierunku.
19 kwietnia o godzinie 19 w klubie Czytelnia odbędzie się kontrdebata na temat Twojej oceny systemu bolońskiego. Musisz tam być. Czy wiesz, czym jest system boloński?
Nie.